Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tutaj przed wami kanał Tomb Raider Polska. Przed nami trzeci odcinek z pierwszej części zremasterowanej pierwszego Tomb Raidera. I lecimy z poziomem Zaginiona Dolina. Też nie będzie to zbyt długi level. Poradzimy sobie z nim w miarę szybko. No i zobaczymy, co tu będzie do zrobienia. Zaczniemy może od osiągnięcia, które też jest do zdobycia, którego nie zdobyłem wcześniej. Aha, co do osiągnięć. Jeżeli ktoś obejrzał poprzedni odcinek, ja próbowałem zdobyć achievement w mieście Vilcabamba, który polegał na tym, żeby wejść i wyjść tym samym oknem ze złotym bożkiem i z kluczem. Okazało się, że po prostu program do nagrywania mi tego nie zarejestrował, ale samo osiągnięcie faktycznie wpadło. Później na Steamie to sprawdziłem i to osiągnięcie już mam odblokowane, więc fajnie. Myślałem, że coś nie działało w pierwszej chwili, bo że chodziło o coś innego, ale nie. Wszystko było w porządku zrobione, więc tam macie rozwiązanie, jak to osiągnięcie wbić. Natomiast tutaj mamy maszynerię, która jest niekompletna, brakuje kół zębatych. Natomiast osiągnięcie można zdobyć w ten sposób, że podniesiemy sobie shotguna na samym początku tego poziomu. O, teraz spadło, chociaż nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale dźwięk przynajmniej słyszeliście, tak? Śmiertelna i naładowana. Tak się nazywa to osiągnięcie i właśnie zdobyć go można. Podnosząc shotguna, zanim podniesiemy jakiekolwiek koła zębate. Dobra, skoro już tu jesteśmy, to możemy też ruszyć po pierwszy sekret. Pierwszy dla nas, bo generalnie ciężko powiedzieć, który jest pierwszy. Można byłoby to w zupełnie innej kolejności robić i ten byłby jeden z ostatnich na przykład. No ale dla nas w obecnej sytuacji ten jest pierwszym sekretem. Jest to duża apteczka. Tak przy okazji może zobaczymy sobie statystyki, co mamy do zrobienia. 16 przedmiotów, 5 sekretów, no i zabójstw nie wiemy ile. Trzeba domyślać się samemu. Ja oczywiście wam później pokażę na samym koniec odcinka, ile tych zabójstw powinno być. No dobra, na razie nic tu nie wykombinujemy. Mamy bardzo silny nurt i trzeba to zmienić, żeby otworzyć sobie dalsze przejście. A na razie elegancko spadniemy do tej sadzawki. No i dobrze. Co mamy tutaj? Przeciwników, czyli trochę wilków. Wilki to standardowy element dla lokacji w Peru. Z każdym poziomem jest co robić, jeżeli chodzi o potyczki z wilkami. Proszę bardzo.
No i co? Droga nas wiedzie do góry, ale też mamy przejście w prawo. Jest to przejście troszkę bez znaczenia. No chyba że chcemy właśnie grać na 100%, to tu możemy wyhaczyć paru przeciwników w postaci wilków. Trzech. To jest taka pułapka dla wszędobylskich graczy, którzy szukają dziury w całym i wściubiają nos w nie swoje sprawy. Dobra, jakiegoś kościeja tutaj mamy. Skończył marnie, ale przynajmniej apteczkę zostawił. Fajnie. I znowu duża apteczka. Jest trochę więcej takich zasobów mocniejszych dostajemy. A tymczasem mamy starcie z dinozaurami. To jest dopiero ciekawe. To są raptory. Ci przeciwnicy. Zaraz gdzieś tu powinien być drugi. O, proszę, już się wynurzył. Zapraszam. Przypominam dla tych, którzy nie wiedzą, że przechodzimy tę grę tylko i wyłącznie przy użyciu pistoletów podstawowych. To jest nasze założenie. Okej. Całkiem ładnie wygląda to miejsce w odświeżeniu. Tak. Klimatyczna miejscówka. Ale miejscówka jak miejscówka, tutaj mamy charakterystyczny moment dla w ogóle pierwszej części TR, czyli walka, starcie z T-Rexem. No i tu pojawia się nowość zaserwowana nam w remasterze, czyli paski zdrowia większych, mocniejszych przeciwników. Coś a la bossów. A, T-Rexa można bossem już nazywać. Żeby nie mówić, aczkolwiek zdrowie mu ładnie schodzi. Nie było to jakieś super trudne. No, mamy go za sobą. A teraz przejdziemy się przez kolejne jaskinie i poszukamy czegoś jeszcze do ubicia. Coś tu powinno być i jest. Jest to raptor kolejny. Trochę ich tutaj mamy w tej dolinie. Na szczęście są dosyć słabe, przynajmniej w podstawowej wersji gry. Przy pierwszym przejściu, natomiast w NG Plusie, no, zobaczycie sobie. A tymczasem mamy miejscówkę z wodospadem. Widzicie, tam jest wnęka. Ale zanim się zajmiemy tym, to najpierw odhaczymy sekrecik drugi dla nas. Co tym razem? Amunicja do shotguna, świetnie. Szczególnie, że shotguna zdobyliśmy w ogóle. Możemy sobie w ekwipunku go obejrzeć. Strzelba, 6 pocisków zebranych. No niestety przy pierwszym przejściu Korzystać z tego nie będziemy. Słyszeliśmy raptora, ale on jest tam gdzieś w środku. Dobra. Wydziera się do nas nieprzyjaźnie. Próbuje nas odstraszyć być może. Zaraz tam zajdziemy, ale najpierw sekret numer 3. Czyli właśnie w tej wnęce. Gdzie jest wodospad. O! Się zagapiłem troszkę, przepraszam za to. Mój błąd, nie wcisnąłem klawisza skoku, ale to nic się nie dzieje. Jest szybko do naprawy na szczęście. Ja spróbuję teraz tam wejść jakoś. Jak widać, tam do wody można wskoczyć też. Zaraz popływamy, zobaczymy, co tam się kryje. Ogarniemy sekrecik najpierw. Proszę bardzo. No, mamy sobie shotguna i jeszcze coś tu powinno być. Magazynki do Magnum. Rewelacja. Rewelacja. Dobra. Spróbuję się stąd wydostać. No i zobaczmy. Dokąd nas to zaprowadzi. Jakaś podwodna ścieżka. Pewnie ten raptor tutaj jest, którego słyszeliśmy. Czekaj, czy uda mi się wejść, zanim mnie zaatakuje. Tak, na styku, ale się udało. Stąd powinno się udać go dorwać. No, już tyle oberwał, że możemy zejść do niego. Dokładnie. On tam niczego nie pilnował, więc nie będę tam szedł. Żeby nie tracić czasu mojego i waszego przede wszystkim. No i to jest miejscówka kluczowa. Tutaj musimy wejść, ponieważ znajdziemy pierwsze koło zębate. Pierwszy z brakujących elementów. Więc jak widać, w tej grze szukamy nie tylko kluczy, nie tylko dźwigni, ale właśnie różnych mechanizmów. Zobaczmy do ekwipunku. Koło zębate, no. Żadna filozofia. Teraz trzeba wrócić, tak jak przyszliśmy. No i co? Szukamy dalszych kół, no nie? Przed nami jest taka mini świątynia. Też pewnie coś możemy znaleźć, zapewne. Chociażby przeciwników, dwóch aż. Szczęście jest dużo miejsca, sporo pola manewru, także powinniśmy wyjść cało z tej przygody. O, padaj. Jeżeli się nie mylę, to jest ostatni przeciwnik.
13 zabójstw. Więcej nie ma. Jeżeli dobrze pamiętam. Tak, to chyba było wszystko. Więc teraz możemy zająć się tylko i wyłącznie eksploracją. Zanim wejdziemy do świątyni, warto byłoby rozejrzeć się na dachu tej świątyni. Bo pewnie coś można zdobyć. I oczywiście taka miejscówka nie może być niczym innym jak tylko i wyłącznie sekretem. Jako że dosyć trudnym, no powiedzmy, troszkę bardziej wymagającym niż te poprzednie, dlatego zapasy są o wiele bardziej owocne. Na przykład tutaj amunicja do Magnum, ta apteczka leży, troszeczkę taka słabo widoczna przy tej kolorystyce. Ale znowu duża apteczka. Do ekwipunku powędrowała, do tego amunicja do Uzi i amunicja do shotguna. To byłoby na tyle. Bardzo fajnie. Dużo przedmiotów w jednym miejscu. I tutaj mamy teraz zejście. I teraz świątynia. Kolejne wodospady. Imponujące. I z tej strony możemy zdobyć drugą część, czyli koło zębate. Machine Cock. Została jeszcze jedna część i wybierzemy się po nią właśnie teraz. Mamy przed sobą miejscówkę do sprawdzenia. I to nas zaprowadzi idealnie, prościutko do ostatniej wymaganej części. Całkiem szybko poradzimy sobie z tym poziomem. Być może nagram jeszcze dzisiaj kolejny level. Też nie będzie zbyt długi, więc może się za to wezmę. Mamy zawalony most, tam pod spodem walczyliśmy z T-Rexem. A u góry już czeka na nas ostatnia kluczowa sprawa, czyli właśnie koło zębate do podniesienia i możemy się stąd pakować. Zrobiliśmy tutaj bodajże wszystko, co się dało. No dobra, spadamy. Przeciwników wybiliśmy. Sekrety zdobyte, koła zębate zebrane. Czyli możemy rozwiązywać zagadkę. Skoro już mamy potrzebne elementy.
Teraz trzeba się wspiąć tam po wodospadzie. Po tym klifie. Zrobimy to od lewej strony. A zresztą droga jest dosyć przejrzysta. Niech znowu nie zapisuję gry i pytanie, czy to jest dobre, czy źle. Dobry pomysł, czy zły? Na razie chyba dobry, nie? Dobra, jakoś to wygląda. Nawet skoki mi wyszły. Sprawnie. Został nam jeszcze jeden sekret do zdobycia, ale on jest odblokowywany dopiero jak użyjemy mechanizmu, jak już będzie sprawny, czyli za chwilę. Tutaj dostęp do ostatniego sekretu będzie stał otworem przed nami. Więc Lara, czyń swoją powinność. Zamontujmy te koła. Akurat takie rzeczy jak klucze, koła, posążki, szczególnie przedmioty kluczowe, też liczą się w statystykach. One też są tam zawarte jako przedmioty do podniesienia. To nie jest tak, że tylko sekrety i przedmioty takie typu amunicja i apteczki porozrzucane gdzieś na terenie gry. Że tylko to jest policzone. Nie, nie. To jest liczone wszystko. No i dobra, ten nurt już nie jest taki silny, ponieważ brama się zamknęła, jak widzicie, tak? I dopływ wody został skierowany w inną stronę. I właśnie teraz ta ścieżka prowadzi prosto do sekretu. Ostatniego w tym poziomie. I za chwilę sobie też sprawdzimy statystyki, czy ilość przedmiotów będzie się zgadzać. Na razie mamy dosyć długi, zalany korytarz. Jakieś podwodne jaskinie. Szczęście Lara jeszcze ma sporo zapasu powietrza. Mniej więcej w połowie jesteśmy. No i tutaj wyjście na zewnątrz. Tak, sekrecik. I dosyć fajne zasoby, bo sporo pocisków do strzelby. Można tutaj zdobyć i apteczkę małą. Zobaczmy statystyki, bo to powinno być wszystko. 5 sekretów, 16 przedmiotów, 13 zabójstw. Jeżeli macie taki sam ekran jak ja teraz i takie same statystyki, no to macie 100%.
Niczego więcej nie zrobicie. Niczego więcej nie znajdziecie. No dobra, to może salto do wody. Tutaj po skosie. Idealnie nurkujemy. Skokiem na główkę. Super. I tak to wygląda. Kolejny poziom w Peru zaliczony. Błyskawicznie. Na razie mam najszybszy odcinek. Ja wam dziękuję za uwagę. Jeżeli trafiliście na ten odcinek jakimś cudem i w miarę wam się podoba to, co obserwujecie, jesteście ciekawi, co będzie dalej, w ogóle jesteście fanami, albo ogólnie lubicie serię Tomb Raider, to zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do oceniania filmu i zostawiania jakiegoś komentarza. Może byśmy podyskutowali sobie o Tomb Raiderze, jeżeli macie jakieś przemyślenia. Więc to tyle. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.